Dzień dobry, mamy szóstą osiemnaście, sobota, zawody, o siódmej zbiórka, o dziewiątej albo o dziewiątej trzydzieści start, trzydziestu zawodników, trzydziestu przyjaciół, trzydziestu kumpli, trzydziestu znajomych, będzie fajnie. Do zobaczenia.
Chciałem Wam serdecznie podziękować za to, że mogę z Wami miło czas spędzić. Ten wieczorny, wieczorną imprezę fajnie zakończyć właśnie tymi zawodami dzisiaj. Co tu dużo powiadać? Troszeczkę o zasadach powiemy. Wiadomo, tylko prośmy o jedno, nie rzucajcie kulę z ręki. To jest jedna zasada. Otworki. Tutaj jest jedynka, tam jest trzydziestka. Ustawiacie się w linii prostej. Nie można rzucać tu pod łódkę. Zostawiacie ten dystans pięć metrów. Tak samo są otworki naprzeciwko, koło wyspy, czyli piętnastka i szesnastka. pięć metrów od, od wyspy. To jest minimum, gdzie możecie się zbliżyć. I łapiemy naprzeciwko. Czyli tak, jedynka, dwójka, trójka, dwudziestka dziewiątka, trzydziestka to jest sektor. I tak po kolei. Jak będziecie chcieli, tutaj jest lista, jest popisane.
Na przemian. Trzy, dwa.
I to są sektory naprzeciwko Was. Nie ma sektora od jeden do pięciu, tylko na zmianę. Tyle. Prosiłbym jeszcze o jedno. Dwie siatki, takie są zasady na batorówce.
Od razu do wody, nie?
Nie, nie od razu do wody. Chciałbym, żebyście po prostu przyszli się na stanowisko, rozłożyli siatki, żeby wyschła i dopiero powiedzmy pół godziny przed zawodami wrzucamy wszyscy razem. To by było to. Limity do siatek, wiadomo, ryby na zmianę. Starajcie się rzucać rybę jedną siatkę, drugą siatkę, jedną, żeby to był limit równo, żeby nie było nawalone ryb do jednej siatki za dużo, potem będą, żeby nie były ciasne, nie? Każdy ma dwie siatki, jak ktoś nie ma, to zapraszam, ja dodam, nie? Jakieś pytania?
Drapieżnika wypuszczamy.
Drapieżnika wypuszczamy.
E, jakie...
Od dziewiątej łowimy?
Tak, od dziewiątej. Chyba że ktoś się nie wyrobi, to możemy to przedłużyć, a jak wyrobimy się wcześniej, ja się zapytam piętnaście minut wcześniej, to my zaczniemy wcześniej łapać, do godziny trzeciej, od dziewiątej do trzeciej łapiemy.
E, co robimy z jesiotrami, jak złowimy? Ważymy od razu.
Właśnie zastanawiam, tych jesiotrów nie ma dużo, może nie bawmy się te i nie bierzmy tego jesiotra pod wagę. Tak bym tak zrobił, że po prostu liny, karasie, karpie, leszcze i to, a jesiotry, bo nie ma ich dużo, to się...
Jesiotra do wody, tak?
Co?
Czyli jesiotra do wody.
Od razu do wody, bo to są małe sztuki, to są dwie, trzy sztuki ktoś złapie, a latanie z wagami tymi kombinowania.
A
Karpie takie powyżej się. Dobra. Dawaj tutaj. Numerek?
Dwadzieścia dwa.
Dwa. Nic.
Chowany.
Ja z reguły ostatnim stosuję.
Jedynka! Kładka!
No jedynka.
Otworek!
Proszę.
Ale on marzył o tym.
Ja marzałem, marzyłem.
siedemdziesiąt
Kruszy.
Siwy Feder.
Coś siwy wpisać ciebie?
dwadzieścia siedem.
Siwy może być?
No, może być.
dwadzieścia siedem. O!
Kruszyn stanowisko numer jeden na kładce.
Siema!
Siema, albo się nie ma.
Powiem tak. Jestem na relaksie.
Jesteś na relaksie? Jak,
Nawaliłem tego wszystkiego, że sam nie wiem, gdzie jestem.
jak nastawienie przed zawodami?
Wiesz co? Jestem zadowolony, że w ogóle tutaj jestem.
No właśnie, najważniejsze.
Nie obchodzą mnie ryby, nie obchodzą co, ale po prostu wspaniali ludzie. A że można z nimi jeszcze powędkować i spędzić miło czas. Każdego, każdemu tego życzę. Życzę.
Dokładnie. Powodzenia, Przemku.
Nawzajem.
Ja mam numer dwadzieścia siedem. Akurat na treningu łowiłem sobie na pomoście. Łowiłem sobie za wyspą i łowiłem tam na końcu. A tutaj ani razu nie łowiłem. Więc poleciałem, spróbowałem polecieć tak, że sobie będę łowić na dalekiej linii na metodę. Zabarwiłem skrettinga czarnym barwnikiem. Troszeczkę dodałem margina zanęty, więc lecę na jednej tylko wyłącznie mieszance, a bliżej, czyli na piętnastym metrze, będę sobie strzelać albo kukurydzą, albo peletem i ustawię się później na bombeczkę najprawdopodobniej. I zobaczymy. No tutaj co? Różowy Fusion. Tutaj na półstopie dwie kukurydzki w razie czego. I lecę dzisiaj na ciemno. Stawiam wszystko na jedną kartę na ciemno. Połówka zawodów za nami, trzy godziny za nami. Na razie mam jednego karpia pięciokilogramowego, mam jednego lina i jednego leszcza. Przygody były, złamana wędka z mojej winy yy, oraz złamana sztyca, więc fajnie, że są koledzy obok i pomagają. Fajnie, że to na towarzyskich zawodach tak można. Tu mnie kolega sztycą poratował, więc bardzo dziękuję. Łowimy dalej. No niestety, ja czternaście i pół kilo. Tyle, że znowu zrobiłem swoje P B Amura. pięć i pół kilograma, więc nowe P B. czternaście i pół. Tu mnie obok Seba przebiło pół kilograma, odławiając głównie karasie. Ja się skupiłem na linii pod nogami, gdzie... Czy pod nogami, no to był jakiś tam dwudziesty, dwudziesty piąty metr. Wszyscy łowili zdecydowanie dalej. Z tego, co przynajmniej zaobserwowałem, i dopiero na koniec jeszcze tu wziąłem jazia. Nie wiem, dwa liny, yy, ładnego karpia. No i czternaście mniej więcej pół kilograma. Nic tu dzisiaj nie zwojuję zbytnio w sektorze. I to obok Tomek chyba z Po trzydzieści kilo, ile się nie mylę. dwadzieścia siedem czy jakoś tam nawet więcej. No, a Przemo tutaj no, rozwalił system, po prostu on już był w innym sektorze, więc zobaczcie, co Przemek nałowił. osiemnaście sześćset w jednej siatce.
Bombeczka, co? Cholera jest zrobione, tak. One kurde chodziły, a nie chciały tak, co? Co? No, tu jest ładnie. Wyterowane?
Mhm.
A nie, zero jest, tak? Dobra, no to jeszcze raz.
No tak, bo ona już jest sterowana.
Dobra, dobra. dwadzieścia. dwadzieścia trzy będzie gdzieś.
Jeszcze ostatnia chyba.
O, zatrzymało. dwadzieścia trzy osiemdziesiąt pięć.
Dobra, starczy. Gdzieś tą krasopiórę miałem taką, kurde.
dwadzieścia dwa kilo prawie miałeś tutaj w tej drugiej, nie?
Wyniki piękne. Mogą być lepsze. Dobra, nie będę przeciągał. Lecimy. Lecimy od e, szóstego miejsca. Damian Ciaston. Gratulacje. To ja. Pareczka. Gratulacje. Piąte miejsce. Tomasz Wasiński. O!
Brawo.
Jednak zgadłem. Gratulacje.
Dziękuję.
Czwarte miejsce. Kruszyn!
Brawo!
Pięknie. Warto było.
To przez ten kurde cały karton Solbaita.
No oczywiście!
Został dipak nie dodał.
A teraz trzy pierwsze miejsca. Artur Sych. Feeder Sklep. Gratulacje. Statuetka.
Rękę na
Drugie miejsce. No ja. Brawo! Dzięki. Dzięki. No i pierwsze miejsce Roman Przybilski. Pięknie, Romuś. Ładnie.
Pozamiatał. No, dobrze.
Dobra, a teraz mam tutaj taki mały upominek.
Uśmiechnij się.
Szóstka. A, gratulacje. Pięknie. Dobra, dawaj, tutaj jeszcze. A, jeszcze jeden komplecik.
Uwaga.
Osiemnastka.
Osiemnastka! No. Ale ci zapartnęło, gratulacje. Przyda się na pewno. Komplecik. Nie załapię się.
Trzynastka szczęśliwa.
Trzynastka. Gratulacje. A co to było?
Co to było?
Komplecik.
Komplecik, tak. No i ostatnia.
Uwaga. Siedemnaście.
O! Nie? Dzięki. Bardzo wam dziękuję. Fajna impreza, mi się podobało.
Dziękujemy. Brawo.
A prosiłbym was, żebyśmy zrobili wspólne zdjęcie dziś razem, co?
Edziu, uśmiechnij się.
Stanęli gdzieś w jakimś fajnym miejscu, nad wodą, Szyb, szybkie zdjęcie i...
No, no to dobra, dobra.
A tam ile wlezie to?
Ale słońce? Ale pod słońce to raczej nie wyjdzie, nie?
A Tomek z Ryby mają głos, jeszcze się nie nałowił i został po zawodach. I się bawi, jako jedyny wytrwały. Karpik.
Od razu wyciągnij i rzucaj. I rzuć w tym samym miejscu, co pelet był i powinieneś mieć strzała.
Mhm.
Masz dużo karasia.
No źle hamuję, wiem.
Nie pociągaj. I zaraz będzie strzał. No, widziałeś już. To karasie. Przy karasie trzeba być szybszy, nie? Jeszcze raz.
Teraz
O. Nie podciągaj. Poczekaj. Policz sobie zawsze dziesięć sekund, a po dziesięciu sekundach zawsze weź sobie proces i se wtedy strzel. Bo to jest ten okres taki, że wiesz.
Czyli wtedy trzymam wędkę przez te dziesięć sekund, a dopiero potem...
Tak, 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 bo wtedy masz tą szansę za to. Widzisz? Par, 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 jak karp odpłynął, widzisz?
A, szybko zmieniłem pole.
Dobra.
Się przesunąłem w prawo.
Złą procę masz.
Dobrą właśnie, tylko...
Złą.
Wiesz co, no...
Powinna być grubsza i wtedy bardziej krótkie ruchy wykonujesz i nie potrzebujesz tak ręki, bo wtedy rozciągasz się cały.
No wiem, na filmie mówię, żeby sobie nawet skrócił rękę.
No. Tak. No, cyk, wyciągasz i rzucasz, nie? Tylko, że to powinno być szybkie, nie? To powinno...
No wiesz co, no muszę nabrać wprawy, nie?
Ja wiem, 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 nie?
No wiesz.
Tylko staram się tak...
Jestem spławikowcem, ale nie waglerowcem, nie? Powinienem dalej wziąć.
Dalej.
A, było.
No. To, grubasie.
Odezwał się chudzielec.
O!
Pięknie. I właśnie to tym paluszkiem, nawet widziałeś, jak ci wyskoczyła. Patrz.
Jest. Aj.
Ale był karp. Takie zawirowania wyszły. Przyspałeś trochę to, nie?
No, wszystko.
Dawaj, rzucaj jeszcze raz, szybko. Jakie są karpie.
No nie tu.
Dobra, dobra. To, to pięknie. Trzymaj, trzymaj i zaraz na krótko. Cyk. Nie ma, wyciągasz i znowu. Teraz jak nie chcesz strzelać, to non stop szybko, nie? Szybko, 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 żeby wyciągnąć całkowicie do góry.
Już walczę jeszcze z komarami na twarzy, nie? O, właśnie.
Za blisko trochę.
Tak, tak, no ale chodziło mi o hamowanie, że się zadowolony byłem z tego.
No, no, stopniowo, stopniowo, widzisz, bo chodzi o to tylko, żeby ten pelet zaczął, żeby on się rozciągnął w linii prostej, nie? To, to jest rewelacja, nie? Ja bym nie strzelał, bo masz dużo ryb pod powierzchnię, tylko widzisz,
Nie?
Jest.
patrz.
Było.
No dlatego mówię, trzymaj wędkę zawsze do dziesięciu do dwunastu sekund.
Mhm.
Kurde, się zachciało usiąść na tym koszu.
No, ja już myślę, że go zaraz wyrzucę stąd.
No to siadaj, no.
<laughs>
Już jaki to problem.
Nie, bo, bo wiesz co bym chciał ci zobaczyć, żebyś stanął sobie z boku, zobaczył, jak to wygląda też, bo to też inaczej, jak ja ci mówię, a inaczej też, żebyś sobie zobaczył, jak to wygląda u mnie na przykład, jak ja trzymam na kolanie, jak to precyzyjnie też wychodzi, nie? Karasek?
Hahaha, wyczułem go.
Hmm. Nie, karpi. Staraj się zawsze odciągnąć też z łowiska, jak nie chcesz, jak chcesz
Siadaj.
Mhm.
szybko następną rybę złapać, to staraj się odciągnąć te parę minut. O, i pięknie. I tyle. I holujesz. Ciągnij, ciągnij. Ja ci tam donęcę, żebyś miał na następną rybę. Ty się...
Właśnie chciałem to zrobić, teraz już go mam z boku, nie?
Ja, żebym nie był taki zmęczony, to taki miałem plan.
A, a, a ty tutaj donęcę.
Dobra, ty już idziesz, tak?
No.
Dobra.
I donęcę tak fajnie.
Może jutro.
Postawię.
To jeszcze końcówkę holu mi pomożesz?
Nie wiem, no
Wytłumaczysz, co robię źle.
Właśnie też nie wiem.
Nie, no się dostosujemy.
Weź sobie jak chcesz inną, tu masz na przykład guru.
Nie, mam. Holu, źle robisz.
Mnie się nie spieszy.
Wiem, podnoszę za szybko.
Kolejny raz.
Staraj się właśnie tak trzymasz.
Nie spieszy, no
Dobra, teraz wędkę staraj się zrobić, bo masz podbierak z tej strony, czyli tą rybę musisz podebrać tu.
Bo do tej jedenastej
Mhm.
Co ten? No i teraz ciągnij go tak i podbierak. No, podłóż się tak, ale wędkę do dołu. W lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo. O właśnie, w lewo, w lewo. O, w ten sposób, widzisz?
A, dużo szybciej będzie, no no tak.
Widzisz? Bo on wtedy po tym, po głowie idzie, a jak ciągniesz go do góry, to on piłuje ci do dołu, a jak kierujesz wędkę na lewo, to on idzie prosto, bo on tylko gdzie ma uciec, albo zygzakowa, zygzakiem będzie chodził. Widzisz, jak on mniej walki spędził, a jakbyś ciągnął go do góry, to by ci piłował.
Tak, no bo to dla ciebie też jest w sumie, nie? Też jesteś młody.
Wszyscy podejrzewam.
Ale widzę, ten trik dobry teraz z nogą, nie?
Jeszcze mój.
Oczywiście, no to wiesz, ja dobre pomysły to widzisz, że
Nie, nie miałem maty. W samym
No.
staram się obserwować, nie?
momencie Tomek. I ja szybko.
Wagglera.
Jak rzucasz, tak?
Mhm.
Nie tak. Wiesz, jak zrobić? Patrz. Ale jak będziecie mieć kiedykolwiek zaplątany czubek, weź się zawsze w ten sposób, patrz, łapiesz, rzucasz sobie do przodu, łapiesz tu i tak o.
Mhm. Mhm.
I sobie pociągasz, tu o. I wtedy patrz, zobacz, luźno masz, nie?
Dobra.
Nawet jak się zaplącze, zobacz, spróbuję go zaplątać, nie? Zobacz. Zobacz, jest zaplątany, nie? Bierzesz i, i, i tutaj pociągasz. I wtedy pyk do góry i tyle, nie?
Mhm.
I jak rzucasz, to tak samo. Staraj się, zobacz, cyk, rzucasz i paluszkiem, delikatnie.
Mhm. Siadaj. Proszę.
Pokaż się tutaj. Telefon mi nie wypadnie. Tylko ja to robię szybko, nie?
Se na półkę boczną połóż.
Dobrze robisz.
Zobacz, ja tu zawsze sobie opieram o ten.
Aha.
Rękę sobie tutaj biorę. Tu o w ten sposób. I, i, i tyle, nie? A procę jak trzymam. Dobra, ja sobie procę mogę sobie tak trzymać.
Mhm.
I zawsze mam kontakt z wędką, nie? Widzisz? Biorę. Podciągam sobie. Tu łapię. Tylko że ta proca mi się nie podoba, nie?
No to weź sobie guru.
No, ty.
Chcesz ze, sztyw...
Podciągam.
ze sztywnymi gumami, proszę.
Nie, to nie, to czarna jest lepsza. Bo wtedy na tej czarnej można ten. A jak chcesz następny raz, to bierzesz tylko tak o, tutaj trzymasz. Czyli wiesz, non stop tutaj masz do pocięcia, nie?
Mhm.
Bierzesz. Non stop kontakt mieliśmy, nie? I praca, nie? Próbujemy tamtego zapać, co płynie.
Jest.
Na szybko. To to karasie, bo pellet pieprzył. Za miękkie gumki masz. Powinny być te, powiem ci, drena są dużo lepsze, nie?
No to są Drenana.
Ale to jest ten, ten elastyk, a powinniśmy te, te twarde, takie ciemne one są.
Są Drenana. No ciemne, to są te ciemne. Ona już ma trochę swojego, wiesz, czasu.
Nie. A.
Ja dokładnie tych używam.
I no stop w jednym miejscu, nie? Aż one, wiesz, nauczą się, że coś spada, no stop stamtąd i... A to karaś był.
Ale spiął się od razu, nie?
No, no, ale to, bo za duży haczyk jest tutaj do tego, nie? To jest za duży, to jest...
A pokaż, jaki jest haczyk.
dwunastka.
A, dwunastka.
No, dwunastka, ja tu bym szesnastkę może. Do takiego łapania na karasie.
Ale nawet wiedząc, że takie tutaj karpie możesz złapać, to takie małe haczyki zakładał?
I co? Tak. Pamiętaj, jak masz puchnięcie, a nie zacięcie, to znaczy, że albo masz za duży haczyk, albo za duży pelet, albo po prostu przypon zły i to trzeba wyeliminować w trakcie łapania, nie? Haczyk zawirowania. Lekko ruszyć, nie ma nic. Są różne triki, podciąganie, to strzelanie, to zależy jak ryba zareaguje, nie? Tutaj fajnie by było szóstkę pelet strzelać, nie? Bo wtedy byś miał dużo szansy na te, na te karasie, nie? I szóstka pelet na haczyk jest dużo lepsza, nie?
Gdybyście potrzebowali, to muga jest w kieszonce tutaj.
No. Jest cholernie dużo brania, ale to karasie, nie?
No już.
No. Ale widzisz, jak już cię ten, to nie chcą brać. cztery, pięć, sześć, osiem. Ale jeszcze saruwa się robi, już nie chcą tak zbytnio.
Złów rybę, bo tu już dziesięć minut leci.
Co ty gadasz, tak?
No.
Dobra.
Bo się nagadałeś?
No.
Była.
Ale odszedł.
Było, było, no. Ale to wiesz, to, to, to trzeba było poprawić trochę parę rzeczy, nie? To to musiał mieć swojego wagglera, to byś zobaczył w ogóle jak się rzuca. Na cienkiej żyłce, mniejszy opór tego jest, nie?
Ale
To jest troszeczkę toporne, nie? Wszystko. Trzeba było żyłki, tak, z Federa, ja wiem, wiem, wiem o co chodzi.
Tak, no bo to jest przerobiona, wiesz, dystansówka do tego, nie?
Tak. Byś zobaczył tym, co machał, to jest po prostu, to jest finezja, nie? A wszystko chodzi o szybkość i o to, żeby...
Ale co, sugerujesz, że na przykład, no dobra, może kupić kij do waglera, a jakąś maczówkę jak mam, lep, można przerobić? Czy lepiej waglera?
Patrz teraz.
Ma inną charakterystykę wtedy, tak?
No. Tak, nie?
Typowo wagglerek, waggler, każdy waggler będzie dobry, nie? Tylko wiadomo, no. Zależy, ile chcesz wydać na to. Ja jestem, bym powiedział, że najlepsze są używki, bo co się ma ci zużyć w kiju? Przelotki?
Co no, jak jest uderzony, no to pewnie tak czy inaczej, nie?
Nie. Pamiętaj, że w Polsce nawet używkę jak kupisz, to ile pojechał nad wodą był? Kto tu łapie na wagglera? Teraz się zrobiło boom takie. Teraz będzie się pokazywać w sklepach.
Gdzie wiesz co, no nie wiem, no dwie i pół stówy kosztuje Browning ten...
Ja swoje kupowałem te wagglerówki, to ja dawałem po sto złotych za używki.
Okej. No ale w Anglii, tak?
No. W Anglii, w Anglii, bo tutaj to nie wiem, no tutaj nie ma chyba, nie?
Używek to ciężko było. No mówię ci, najtańszy <coughs> jaki znalazłem to Browninga jakiś tam w miarę dwieście pięćdziesiąt złotych.
Chyba jak się więcej strzelał tą procą, to było lepiej, nie?
Bo cała reszta już jest po, wiesz, cztery pięć stów, nie?
No, troszkę więcej zainteresowania ich było, wiesz?
No.
No. O, już się szarowa robi, one już...
Już nie widzą.
Nie, już nie chcą. Wiesz, że chodzą, ale już są, nie są zainteresowane, nie?
Albo te, teraz tego, jasnego aftersa. To bym wziął.
Teraz dobrze możesz czasami też tak, jak wiesz, nic się nie dzieje, strzelać tylko samego spławika, nie? Próbować sprowokować, tak wiesz, żeby podeszły w te po pole. Widać, że karpie kręcą się, ale...
Nie, kręcą się, kręcą.
Gdzieś swoją szklaneczkę postawiłem, nie wiem gdzie.
Wiesz co? Podaj mi tą mugę. Czy to, tu jest w zewnętrznej kieszonce. W zewnętrznej, widzisz ją już. Te białe słoiczki to jest muga. No, to musisz odsunąć. No, popatrz, ma suwaczek. No, tu i masz, o. I będziemy wszyscy uratowani.
Nie wiem, czy tam jest gdzieś moja szklanka?
Nie wiem. Nie ma.
Czego?
Szklanka.
Dobra.
Nie ma tej.
Nie ma.
Akurat wyłączyłem po trzynastu minutach teorii i pojechało.
Wiesz, jakbyś skrócił gumę, to by nie trzeba było tyle naciągać, nie? Ja.
No ma spoko rybka, nie? Teraz odkręciłeś hamulec trochę, nie?
Tak, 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 bo, bo nie wiem, jak on wyskoczy. Ociągam sobie go tamtą stronę, niech sobie odejdzie, żeby on mi, i wiesz.
Nie, pokazuję, jak łapać, tłumaczę i tak dalej, a potem sam chciałem popatrzeć, O, tu jest spokój, podglądać się głębiej.
<laughs> To była akcja.